Hej, hej, witam was serdecznie. Dzisiaj w WW mamy 2.4, nowy patch. Oczywiście nową postać, nowe wiszowanko. Jak widzicie, jesteśmy na moim drugim koncie. Dzisiaj będzie wiszowanie z drugiego konta, gdyż na głównym za dużo pani szłam. Próbowałam Bartkę zdobyć, nie udało mi się, tutaj akurat ją mam. I tak, no, zanim się też nie udało zdobyć, więc no bez wishy. Więc dzisiaj lecimy na naszym drugim kocie, znaczy moim drugim kocie. I oto mamy piękną Cartethyię w wersji i dziecięcej, i dorosłej dosłownie. Jej brońka też jest, bo brońkę nie wiem, czy pójdę. Zobaczyłam, się wydaje, że Wishy za bardzo nie mam robione. Gwaranta oczywiście nie mam, jest 5, 6, 7. Jest 7. Dobra, no to lecimy. 17 to będzie. A jak nie liczę, tak, żeby było fajnie jak wtedy.
Whoa!
O!
<laughs> Wanna catch me, huh, you thieves?
Dawno nie mieliśmy też nowej czwórki. W na horyzoncie jest jakaś nowa czwóreczka, więc zobaczymy.
I am Baizhi, a researcher at the Huaxu.
U, dwie czwóreczki. To jest rzadkość, żeby dwie czwóreczki były. Będą trzy? Nie. 17, 27. I nie ma tak łatwo. Dwie czwóreczki?
Quit the chit-chat.
Na razie jest jedna. Mam nadzieję, że wam lepiej pójdzie wiszowanko.
Tell me what you need and I'll make it for you.
Wszystkim życzę, żeby im wpadło to, co chcą. Okej, 27, 37. Nie ma, nie ma.
Good day. What does our loyal client wish to inquire about today?
O, Alto. Ciekawe, czy ktoś im gra. O, dwie czwóreczki.
Good day.
Trzy czwóreczki!
What does our loyal client wish to inquire about today?
O, to teraz musi być piątka. 47. Aha. Jasne, jasne, już będzie czwóreczka. Gdyby tam chciał piąteczkę, nie? Ta. Jedna czwóreczka tym razem będzie. 57, no chodź, chodź, kom, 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 kom. A, już skipa dam. Dobra. Nie to, czekajcie, to będzie 50. Hihihi. Hihi.
Niedobra gra. Uuu, to musi być teraz, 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 proszę. Jest! To było 60 czy 70? Ale proszę, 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 nie przegrajmy. Proszę, wygrajmy, wygrajmy, wygrajmy. Cholipka jasna!
Release the wants, and the mind quiets. Cleanse the thoughts, and the soul clears.
Double, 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 double.
Good day. What does our loyal client wish to inquire about today?
Ale to nie ty nie jesteś double. Ty jesteś czwóreczką. 10? A back to back nie istnieje u mnie niestety. Okej, 20. 30. Desperacja. Jezu, w 30. Oh my god, Boże, dziękuję ci. 31, 32, 33, 34. O, no, czwóreczka.
Oh, time for another afternoon consultation.
Oczywiście na ostatnim będzie, tak?
I
No, na ostatnim. Ale jest, przyszła. Boże, cieszę się, że nie na 50, 60 czy 70.
A crown of winds
Ale ona jest piękna. Kocham motyw elfów.
has been engulfed by the sea.
Jakby co na głównym koncie, to mi też padła.
Tell me, are you the one who summoned this blade?
<laughs> Ale miałam naprawdę 20 wishy i stwierdziłam, że nie będę nawet z tego streamować, bo no umówmy się, no tutaj musi być coś fajnego do streamka, nie? Znaczy może nie streamować, a wishować. Okej, mamy jeszcze tutaj, okej. Good, good, good. Pojedyncze. Nawet je zeskipuję, powiem wam, że nie liczę tutaj na piąteczkę, ale mega liczę na czwóreczkę, bo już powinna być czwóreczka. No patrzcie, nie ma jeszcze czwóreczki. Ja tam stwierdzam, że warto właśnie lecieć po baner z bronią bardziej niż po baner z postacią. Gdyż jeśli jak przegrasz, to i tak dostajesz tą postać z baneru podstawowego, więc tak jak ja właśnie przegram. Ej, 7 wish, ja przedtem jakieś robiłam. Tu sytuacja jest zła. <laughs> 10 wish tylko. No dobra, no strzelmy 20.
Hej! Aha, tu mamy gwarat, jakby ktoś nie grał, nie wiedział, to jest gwarat. A czwóreczka jeszcze będzie jakaś? Pokażcie mi ten miecz. Ale piękny jest. Te, czwóreczka nawet padła. No konto trochę bardziej szczęśliwe niż moje zwykłe. Aha. <laughs> 202 dopiero. Ej, czy może. Ale wiecie co, na razie to ja to, że tak powiem, będę zbierać, zbierać. Nie ma co się śpieszyć. A ile bym miała ich? 25? No, to by było trochę. Na razie nie ma co wydawać tej waluty. Trzymamy, trzymamy. A ile w ogóle mam tych, jakbym chciała wymienić? 20. Okej, nie ma tragedii. Zobaczmy sobie ją.
The divinity may foresee the future of the world. The power to split and merge matter.
Zmieńmy jej Switch. Och je. Ona jest przepiękna. Czekajcie, ja sobie teamek zaraz zmienię. A nawet nie, nie będę na razie zmieniać teamka. Okej. To będzie na tyle w dzisiejszym odcinku wishowania. Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, komentarz mile widziany. Życzę wam powodzenia w wishowaniu.
Perfect now.
Życzę wszystkim miłego dnia. Trzymajcie się. Hejo!